Pójdź, chłopie, pójdź, pójdź na zola. Pójdź, hops. Chodź, oddychasz. Godej do mnie. Godej! Muziały, dychaj! A. O, prawie już, jeszcze raz. O. Jeszcze raz. A. Usta, usta. Nie patrzeć.
Mas brashtar. Winja. Afi.
Hej moi mili, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Adamek w kolejnym odcinku z Far Cry Primal. Dzisiaj taki luźniejszy odcineczek, taki odcineczek troszeczkę na rozluzowanie, na pośmianie się, na pobawienie się, ogarnięcie wszystkiego po ostatnim bardzo ważnym wydarzeniu, gdzie walczyliśmy z wodzem wrogiego plemienia Nieudanych Udam. Jednego z dwóch wrogich plemion w krainie Oros, ale moi drodzy, tak, żeby zbyt dużo nie pindolić, żeby dać się do gry właściwie, to się ja dam od razu i nie będę wam mówił tutaj zbyt dużo. Jak możecie zresztą już usłyszeć, tak, mój głos jest troszeczkę dzisiaj zmutowany, ale to jest właściwie po tym tygodniu, jak wam zapowiadałem, że będę miał ciężki tydzień, tak, że będę miał ciężki tydzień. Cześć, Karusz.
Smarkaka brashtar.
Arkaka! Karkaka, karkaka, ja, genau. Gdzie będę miał ciężki tydzień, ponieważ no tam miałem pierwsze 3 dni tygodnia wycieczkę szkolną, później miałem od razu wesele, no to troszeczkę się gardło się zdało, no jeszcze kolega ma 18, także mimo już jest 3 dni po wszystkim, to i tak jednak moje gardło jeszcze się nie zregenerowało, <laughs> co by nie powiedzieć, no ale no co mam wam powiedzieć, no jeszcze no nie, ale powinno być już, myślę, że jutro wszystko spoko, ale już mam taką chęć dzisiaj nagrać, już dzisiaj rano, no w sumie nie, dzisiaj rano jak wstałem, mówię, kurde, dzisiaj nagram odcinek, bo miałem naprawdę wielką ochotę to nagrać, dzisiaj jest w sumie wtorek, a może na środę wam to i nawet wrzucę, jak mi się uda. Tak, G, my ten wcześniej, żeśmy rozbudowali domek, super. I od razu w sumie, wiecie co? Od razu pójdziemy dalej. Ale my sobie... Podoba mi się tu, że jak sobie trochę pochodzę po tej wiosce, to mogę byle co tu znaleźć, kurde, tu mięsko, tu mięsko, tu jakaś skórka, to jest naprawdę fajna sprawa. Ogólnie rzecz biorąc, można popatrzeć, że ta moja wioska jest bardzo rozbudowana. Duk, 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 duk. I tak właśnie, potrzebuję, żeby tam rozbudować. A podejdę zresztą wam jeszcze, tu jeszcze zabierzemy sobie mięsko. Zawsze się przyda. Na pewno, dobra, jeszcze tak na szybciutko wam podejdę, zanim pójdziemy dalej z fabułą. Potrzebujemy tutaj jeszcze, żeby zbudować chatkę. Dachowi. Anyway, potrzebuję jeszcze skóry rzadkiego cyjana. Ja już wam powiem szczerze, że jakieś pół godziny szukałem, ale się nie doszukałem, no a i potrzebuję to, żeby mi, kurde, on tam wytworzył różne miksturki, żeby mi tutaj pomagał, no ale będziemy szukać, tak, będziemy szukać. Nawet widziałem, że już moja wioska potrafi jakieś tam ciekawe znaleziska znaleźć, takie wyjątkowsze, tak.
Takie, które no przeciętnie sobie nie przejdziesz, nie znajdziesz, także to mi się też podoba, że mimo wszystko to ta mała wioska coś robi. Taki bogato jest naprawdę super. Ale o czym mówiłem? Jak miałem ten trudny, trudny tydzień, fajny tydzień, tak, tylko bardzo wymagający dla mnie ze względów fizycznych. No, macie wiedzę, o co chodzi. Ale przetrwałem i mówię, kurde, dzisiaj sobie nagram odcinek. Gdzie mam jakiegoś psa, kota lub coś takiego? Jest tu? Jest, chodź tu. I mówię rano, no kurde, nagram odcinek, nie? Ale w szkole było tak duszno i przyszedłem do domu, naprawdę chciałem nagrać, ale jak siadłem przed kompem i mówię, kurde, sobie nagram, to taki człowiek był zmulony tym dusznym powietrzem, że nie można było nagrać. Naprawdę, kurczę, ja nie wiem, czy wy teraz też tak macie, ale naprawdę, jak jest jeden dzień taki ładny, wilgotny, chłodny, powietrze jest dosyć czyste, a drugi dzień jest, kurczę... Gdzie mu lecieć? Nie! O, nie, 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 nie hopsaj tu. Nie głupiej. Chyba nie skoczysz, nie? A drugi dzień jest taki duszny właśnie, jak był dzisiaj wtorek. No to kurczę, człowiek się może nieźle przestawić, no. No i powiem wam szczerze, że jak chciałem nagrać, usiadłem przed komputerem, to czułem się taki zmulony, usiadłem chwilę na łóżku i nawet nie wiem, kiedy zasnąłem. Zasnąłem, obudziłem się o 18 chyba tam 30 czy coś takiego. Tylko się ogarnąłem, pojechałem na trening, bo miałem trening z futbola. I no kurczę, ale po tym treningu się naprawdę zajebiście teraz czuję i mówię, kurczę, nie, teraz wam nagram. Teraz wam nagram i wam nagram i koniec. Koniec. Jeszcze wykorzystuję chwilę, gdzie prawie chyba nikogo mnie w domu nie ma. Prócz tych młodych, także podwójnie super, że mogę się tu z wami dzisiaj spotkać. A dobra, jak zwykle. O Jezu, zaści. Zjedz sobie tygrysku. No Jezu, zawsze nie umiem w niego trafić. Patrz. Muszę milion włóczni wyrzucić. Muszę sobie zbudować umiejętność, gdzie troszeczkę więcej tych włóczni będę zbierał. To pozbierać zawsze będzie można. Dobra. Idziemy do Karusza. Nie, Karusz nie, to nie jest Karusz. To jest ten taki dziwak, gdzie żeśmy go ostatnio włócznią rzucali. No i to on próbował latać i takie tam rzeczy. <laughs> W sumie bardzo ciekawa osobowość w Far Cry'u. Taka jedyna w swoim rodzaju. No co z tego, że dostał włócznią w łeb, ale no sobie żyje, nie? No bo jak można sobie nie żyć, jak dostać włócznią?
Longta! Longta! Oh, na horse!
Jezu, zaś naćpany.
Woo!
Ja bym chciał, żeby roście zostanę.
Woo! Horse Urki. Whack horse! Quack what dadry. Quack what dadry.
Niedźwiedź.
Oh, horse Urki fat ass cash yarsh.
Kurde, ale ci powiem szczerze, że... Joni!
Urki nawa fadas dausa. Urki nawa fat ass. Shrash!
To, że ten niedźwiedź od tego smrodu nie zdechł, no to jest cud.
Shrash! Oh, pass the mask now a fat ass.
Ale dobra.
Now a fat ass how horse Chautauqua! Woo! Oh, fat ass wada. Horse quar, sakwabara buddha.
Saquabar Budaqual. Woo!
Quais hars barom.
Trash. Tawada! Tawada! Trash!
Mam mu iść serio poszukać smród? Naprawdę nie ma tu jakiejś poważniejszej misji. Ja tu kurde walczę z wodzami. No kurami w sumie nie. Mam iść serio po smród. Naprawdę, wy jesteście poważni. No dobra, powiedzmy, że jak powiedziałem, że zrobię to, to zrobimy. No ty mój pićku, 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 ty, no, to biegniemy, hopsaj. Hopsaj go, hopsaj. I leć! Pędź jak wiatr, jak wczorajszy piwo do mego, ale nie w drzewo! W lewo, tak, piki. A dobra, zanim tam dolecimy, mamy lufta my chycili. Kurde, teraz będę błądził. Ale zanim tam dolecimy, to powiem wam w sumie taką historię, znaczy nie taką historię, właściwie moją opinię na temat tego, że ostatnio zrobiła się dosyć niezła afera na temat używania wulgaryzmów na odcinkach, tak? Używania ich nawet używania ich bardzo, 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 bardzo mocno, tak? Gdzie TVN zrobił o Gimperze wywiad. Ja w sumie powiem szczerze, że z jego problem się interesuje, ale że jeden z moich widzów napisał komentarz, gdzie odniósł się do tego. Mogę tu przebiec? Czekaj, sprawdźmy, czy mogę tu przebiec, żebym... No, mogę tak, żebym nie latał na równo. Iż podobał mi się odcinek ostatni, to właściwie ten pierwszy z kamerą. No to w sumie ostatni, bo ten będzie dopiero drugi. Gdzie nie używałem zbyt dużo wulgaryzmów. Ja wam powiem tak, ja nie jestem nastawiony na to, by ciągle przeklinać w odcinkach, tak, bo to moim zdaniem też jest no, jest niekulturalne, a z drugiej strony mimo wszystko tym więcej się tego słucha. Prosty przysłowie, z jakim się kim przystajesz, takim się stajesz, tak? Hello, przyjacielu. Plaster miodu, poskromiono niedźwiedzia, aha. Ładny nosorożca. Może tu twoje kofno? Tu masz twoje gówno. Dobra, to się tam nie przejmuj. Mamy go! Mamy go załatwić? Okej. No i wszystko. Porobione. O. No i w sumie ja też nie jestem za tym, żeby tych wulgaryzmów używać, moi drodzy. Ale mimo wszystko wiecie, ja jestem człowiekiem, jakim jestem. Jestem człowiekiem, ja jestem na odcinkach taki, jaki jestem w rzeczywistości. Jestem człowiekiem, jestem naturalny, tak? I nie zamierzam, wiecie, się jakoś specjalnie ograniczać.
Tushi.
Na koszt tego, żeby kurczę, jednak nie używać tych wulgaryzmów, tak? Jeśli ktoś chodzi na odcinek, no to powinien się z tym liczyć, że takie wulgaryzmy mogą być, tak? I osoby, które nie chcą tego słyszeć lub nie powinny tego słyszeć, powinny po prostu takich odcinków nie oglądać, tak? No i to jest wszystko w tym temacie. Wszystko w tym temacie, jeśli chodzi o moją opinię na ten temat, tak? Jeśli czasami się zdarzy przekląć, czasami jest jakaś bardziej emocjonalna, mocniejsza sytuacja, no to się przeknie, tak? I to jest wszystko. Jeśli komuś naprawdę się to nie podoba, ja nie mówiłem, że to jest naprawdę coś złego, że ktoś na to zwraca uwagę, bo to jest bardzo dobre, że ktoś na to zwraca uwagę, ponieważ no jednak trzeba mimo wszystko na siebie jakoś uważać i uważać na nasz język, który no trzeba, co by nie powiedzieć, jest dosyć bardzo niszczony. No i co ty tam robisz? I co ty tam? A w dupa mi pocałuj teraz. Co teraz? Dupa mi pocałuj teraz. Teraz maczugą dostaniesz. Dawaj miasa nazad. Chodź. No, opsa! Sa! Ała! Pójdź mnie ty. O! Nie, szczęście takie wytrzymałe zbyt nie są. No ale jak nieudanego udam załatwiłem, kurde, walcząc z nim jakieś pół godziny, to... Chociaż rozmawiałem z kumplem, który też w sumie Far Cry'a właściwie już przeszedł. I on mi powiedział, że on za jakąś godzinę się z nim bawi, także jak widać, no nie jestem najgorszy. Dobra, plaster miodu. Po co mam miód szukać, jak tu jest miodu? Ja mam miodu w pied. Aha, czekajcie, bo ja tu chodzę w ogóle jak jakąś tym poszczała i zamiast zbierać to, co mam zbierać, to nie zbieram, no się pas tymi nosorożcami. Dawać mi tu kupy trochę. Pysznie. Jeruno, ale ten nosorożca jak on walnie, nie? Jak on walnie strzała i to normalnie bo hop i nie ma hopa. O, to jest ostatnio. Patrzcie, jakie to jest. Ja ciekawy, gdzie ja tu tylko wezmę, nie? Bo z tego to jest chyba z milion kilo. Ale dobra, hopsamy. Dobra, moi drodzy, widzę, że już mamy tego gościa, którego mamy mieć. Podejrzewam, że właśnie go mamy teraz poskromić. Chociaż mimo wszystko ja mam już niedźwiedzia. To jednak sobie... Jednak zadanie każe mi go poskromić, także jak sobie go poskromię! Powiem wam szczerze, niedźwiedź to jest sobie fajne zwierzę. Fajne zwierzę, on jest takie zwierzę, wiecie co? Jak się puszczamy, <laughs> jak wchodzimy w walkę z jakimiś takimi, wiecie... Zdobądź ty tam. Mogę ci to rozkazać zrobić, czy co?
Padać pszczółki. Ja to zrobiłem dosyć nieprofesjonalnie. Powinien zrobić to tak. Teraz one powinni przynajmniej dać spokój. Najpierw powinienem tam ogień rzucić i ich wypalić, a później dopiero będziemy zbierać. Zbieraj to. Czemu tego nie chcesz zbierać? Elo. Halo. No dobra, ale mam to podnieść tak. Aha, i teraz mam tego pełno. Dobra, się muszę z tego widocznie musimy zrobić tak. Wyrzucać, dobra. Jep, i to spaliłem. Dobra, nieważne. Nieważne. Nieważne, nie było tematu. Jeśli chodzi o to. A, ja to miał tak wejść. To teraz mi go docie. No i co teraz mu zrobić, jak już tego nie ma? Co mu zrobić? Was soll ich machen? Jak już dwa zniszczyłem. Czemu ta gra mi wcześniej nie mówi? No i co teraz? Teraz muszę chyba wznowić grę. No. Brutalne. Brawo, Adamek. Muszę zrobić tak. O właśnie. Tak właśnie się zbiera plaster miodu. I po co? Po co mi powiedzieć, że trzeba zbierać plaster miodu, no? No miód to miód, egal w jakiej postaci. Rój pszczół czy plaster miodu, że to jeden pieron. A, to niedźwiedzi widzę, że tu jest całkiem trochę nawet dużo. O, uciekaj. Obsaj tam. Ostatni był jeszcze tu. Dobra, będziemy mieli całe combo. Tylko ciekawe mi jest tylko po co mu to będzie. Po co i na co mu to będzie, bo to jest, to, że jest człowiek dziwny, to jest jedna sprawa. A na co mu to będzie, to jest bardzo ciekawe. Dobra. Dej. Jezu, nie jedz teraz! O Boże, teraz, serio! Co na niego? Widzę, że coś mają gra taka kiepsko z interakcją. I w ogóle jeszcze jest taka jedna sprawa, moi drodzy, taka bardzo duża, ponieważ ja strzeliłem ostatnio formata mojemu komputerowi. I teraz w ogóle stała się taka bardzo ciekawa sprawa, ponieważ mój system, jak się zrobi format, tak, to zawsze są jakieś tam jest 250, 300 aktualizacji, tak, które tam z czasem się pobiera i pobiera. Aha, tu muszę jeszcze przyjść, widzę.
Kurde. Tego nie przemyślałem. To są aktualizacje, które tam Microsoft wyda przez ten cały czas istnienia siódemki, tak? No i dobra, wszystko fajnie, wszystko piko, wszystko identiko, tylko że... Tylko że tak no, nie do końca, ponieważ jest taki od 2 miesięcy tak jakby problem z tymi aktualizacjami, że one się nie chcą pobierać, tak, po formacie, mimo iż każdemu systemowi je szukać, to jest z nimi spory problem. I właściwie nie mogę prowadzić aktualizacji i przez to właśnie mój system nie jest taki sprawny.
New Urki ha, ha now a fat ass da ha. Woo! Ooh, Uchimena, Uchimena, ooh, ooh, ooh.
Kim ja jestem? Serio. Kto do ciebie teraz przyjdzie, powiedz mi. Ja tego ciekaw, nie?
Urki Chimcha!
Nakaż niedźwiedziowi zaatakować Urkiego, dobra.
Uars Urki Wakadaha!
No.
Uhar Senta!
<laughs> Czyście to widzieli? Ja pierdzielę, o co tu chodzi? What he chodzi? O co tu chodzi? Ja nie rozumiem. Jak już 2 razy zabił, nie? A ten se żyje, nie? Pójdź, opie, pójdź. Pójdź, bo... <laughs> I oddychał. Ja nie wierzę, nie? Jakie to jest sporyte, nie? Pójdź, opie, pójdź. Pójdź na zola. Pójdź, hops.
Nasha?
Chodź, oddychasz. Godej do mnie. Godej!
Oh, no shall we?
Muziały. Dychaj! A. O, prawie już. Jeszcze raz. O. Jeszcze raz. A. Usta, usta. Nie patrzeć. Jeszcze raz. Ops. O kurwa. Ale ty.
There was yes!
Pieruńskie kamienie.
Long to do was yes!
O.
Oh, no.
O. Żyjesz?
Oh, no!
Jakby tak zrobić? Może trzeba tak cię obudzić? Żyjesz, opie? Proszę nie patrzeć. <laughs> Ja nie wierzę, jakie jest spory, to nie. To jest masakracja. Ale dobra. Dobra, mamy tu jeszcze coś ciekawego do zrobienia, tak a propos, tak mimo wszystko. Bo widzę, że nam się czas kurczy, ale jeszcze bym coś chętnie zrobił tu. Pokażcie, pokażcie, czy nam coś jeszcze mocie. Czy coś mi jeszcze tu zdołamy na szybko zrobić, moi drodzy? Żeby za bardzo nie przedłużać, a żeby jednak było coś słodkiego. Też nie mam już 25 minutę odcinka. Kurczaczki. Kurczaczki, ja bym to chętnie przedłużył. Chyba że dobra. Dobra, zrobimy jeszcze coś tak na szybko. To przyjmijmy tutaj ten stos, żeby było takie ciepłe i miłe zakończenie tego naszego tu spotkania. Ale tu mamy blisko nawet jakoś tam pieroństwo przejęte, także też tam skoczymy, wyczyścimy i mówimy dziękuję, do widzenia, życzymy smacznego. Tak, tak zrobimy. Tak zrobimy. 3, 2, 1, hopsaj, hopsaj.
I tak, tu też odbijałem to z tych słońcarzy, tak? Tak się nazywają te Chińczyki. No powiem szczerze, że z rąk tych słońcarzy, jak ich jest wielu, to ciężko, ciężko, ciężko to jest odbić, bo ich jest wielu, tak? No i zobacz, jestem ciekawy tylko, jak to tam będzie wyglądać. Co to było? A, jak było. Miło. A, to jest mój. Sorry, nie chciał. Ja nie chciał. To nie było zamierzone. To było z miłości. Żebyście wiedzieli, kto jest waszym władcą. Że władca umie nagrodzić, ale też i ukarać. Tak? Tak to jest ważne. Tak to jest ważne. Tak, tak, moi drodzy, tak. Nie ma, że będziesz zbędnie pendolił. To musi tak być. Dobra, już mamy w sumie ciepło. Jezus, brawo, ten tygrys to jest też. Dobra, dobra. Dobra, Adamek. Ja, fajnie, że to jest wyjątkowe miejsce, ale i tak potrzebuję. Tak potrzebuję jakiegoś. To jest to. Dobra, stos ogólnie jest to takie trudne do przejęcia. I ja powiem szczerze, że mam nawet ochotę go przejąć. Wiecie co wam powiem? Nie będziemy się z nimi tu pintolić. Dzień dobry. Tak, tylko zrobimy bęk. Bęk. Hamsaj. Giń. Jest to ostatni. Tak, ja cię teraz pokonać mam. Ja cię pokonam sprytem. Aha, aha. Nie spodziewałeś się mnie tak szybko. Mam tu coś jeszcze? Aha, tak ci zrobię, ha? Co, cwaniaczku? Co i co? I hopsej to! I hopsej to! I jedz! I amsej! Żeby ci było cieplutko i milutko. I milutko. I dobranoc. Dobra, hopie, styknie. Kurde, ci niektórzy są tacy wytrzymali, że ja nie wiem, jak się z nimi poradzić. Ale załatwiliśmy go. Bang! Tak to się robi, moi drodzy. Uch, ja wiedziałem, że dzisiaj będzie siła i moc. Po takim treningu to jest normalnie pięknie, pięknie się coś nagrywa. Pięknie i cudownie. Tak, moi drodzy. Dobra, ja się, moi drodzy, z wami żegnam. Zapraszam was do kolejnego odcinka. W piątek nie zapomnijcie o farmingu. Tak, nie zapomnijcie. No i co? No i co? Dajcie znać, czy wam się odcinek podobał, czy nie. No, czy gęba serio brzydko, albo nie serio brzydko. No i cóż, trzymajcie się, widzimy się. Myślę w weekend. Na razie, pa, pa. Cześć.